Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was do przygotowania bardzo smacznych pasztecików z ryżem podanych z grzybowym bulionem. Jest to fajny pomysł na wegetariański obiad. A zaczynam od pokrojenia warzyw na mniejsze części. Proponuję na plasterki. Do tego proponuję również w piórka pokroić jedną niewielką cebulę. Pokrojone drobniej warzywa dorzucam do gotujących się suszonych grzybów. Powinny się wcześniej gotować przez około pół godziny do 40 minut. Dorzucam warzywa i całość doprawiam kilkoma kulkami pieprzu czarnego. Zostawiam na niewielkim ogniu, aż ugotują się warzywa do miękkości, a bulion nabierze smaku. W międzyczasie przygotowuję farsz do naszych pasztecików. Ugotowany na miękko ryż mieszam z serem feta oraz grzybami z zupy. Następnie roluję w ciasto wonton lub inne, może być nawet naleśnikowe, na kształt takich małych sakiewek. Układam na rozgrzanym oleju i smażę, aż będą rumiane z obydwu stron, a tym samym będą chrupiące. I gotowe! Podaję paszteciki w towarzystwie bulionu. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.